Z Roche'em trudno się rozmawia. Co wiesz, hrabio?
Niechętnie opowiadam o sekretach innych.
Zaspokój moją ciekawość.
Jeśli już musisz wiedzieć, to właśnie ten szubrawiec Roche posuwał swego czasu naszą drogą Brygidę, po czym podsunął ją mnie i baronowi. Z pewnym zamysłem, podejrzewam.
Z pewnością będzie zainteresowany tym, co masz do powiedzenia.
Proszę, proszę, jacy to jesteśmy obowiązkowi.
Brygida posłużyła się baronem Kimboltem?
Nadal to robi, jak mniemam.
W jakim celu?
Nie spodziewasz się chyba, Wiedźminie, że będę odpowiadał na wszystkie pytania, jakie ci przyjdą do głowy.
Muszę przyznać, że się nieco wyróżniasz, mości hrabio.
To komplement, jak mniemam. Co dokładnie masz na myśli?
Nie chciałbym wskazywać palcem, ale może rozejrzysz się dookoła. Nie wyglądasz jak swoi rodacy.
Bogom dzięki, że nie. To właśnie z powodu mojego umiłowania ojczyzny dostrzegam jej największe wady. A jest ich niemało.
Możesz rozwinąć temat?